Siemanko, siemanko, tutaj dogrywam głos, ponieważ gram to spotkanie sobie po prostu przed snem i tak sobie nagrałem bez głosu. E, dlatego bardzo krótki materiał wyszedł, ale witam was w kolejnym odcinku mojej przygody w Madden N F L dwadzieścia cztery w karierze zawodnika e, Bartkiem Jamesem, to jest drugi sezon, no i spotkanie numer trzy po dwóch kolejkach mamy dwa zero bilans, więc fantastycznie rozpoczynam ten sezon. Czy, czy utrzymam tą serię? Jeśli wam się podoba Madden, zostaw łapkę w górę. E, No i rozpoczynamy pierwsze podanie udane w tym meczu, tutaj świetne podanie do środka, chyba do Michaela Pittmana Juniora. Kolejna akcja e, tutaj w tym meczu powiem wam tak, że e, już mam trochę taki luz w tym graniu, bardzo dużo też jakby dużo biegam z piłką i czasami te podania są strasznie dziwne, tak jak tutaj do Jeffersona, niestety nieudane. E, Bardzo dużo jakby trochę improwizuję, e, g- taki trochę mały chaos można powiedzieć, ale e, poczułem się już zbyt pewnie, chyba tak nazwę w ogóle odcinek, że poczułem się zbyt pewnie, e, no bo jak będziecie oglądać ten klip, to możecie to stwierdzić, że tak jest, e, no bo te moje zagrania są właśnie takie, wiecie, poczułem się pewnie, jestem bardzo pewny siebie, mają confidence i i naprawdę to zaczyna wyglądać coraz lepiej ta gra, moim zdaniem, coraz lepiej gram. E, Nie wiem, ile ta kariera potrwa, mam na, jak najdłużej, bo ja nie mam czegoś takiego zamiaru zrobić, że wyjdzie nowy Madden, to się przerzucam na nowego Maddena, nie. Ja mam zamiar sobie ponagrywać tą, tą, tego Maddena na spokojnie, ile będę chciał, ile będę chciał sezonów. Myślę, że z czasem, jeśli... No ja bym chciał dojść do tego dziewięćdziesiąt dziewięć overalla, więc może taki będzie cel, zrobić jak najwięcej mistrzostw. Wiadomo, z czasem sobie chyba zmie- zwiększę poziom na All Madden, jak już będzie się robiło za łatwiej, za łatwo. Bo ogólnie jakbym miał nagrywać kolejną jakąś grę, z, e, jeśli chodzi o futbol amerykański, to będzie kariera, e, to będzie College Football, która ma wyjść dziewiętnastego lipca. Choć nie będę na premierę na pewno miał tej gry, na pewno ją będę chciał nagrywać, sprawdzić. No jeśli będzie dziesięć minut, dziesięć godzin za darmo, to na pewno ją nagram i sprawdzę dla Was, a potem ruszę z pełną serią, bo będę chciał tą mieć grę w pełnej okazałości, w pełnej wersji, więc na pewno ją kupię, e, bo ostatni College Football, jeśli chodzi o amerykańską grę, o futbol amerykański, to była edycja czternastki N C A A Football czternaście, no więc bardzo czekam tą grę. Tam będzie już kariera na pewno uczelnią, kariera, e, zawodnikiem, e, no i to tyle, ale możecie zobaczyć, jakie te podania czasami były głupie. Tutaj kolejny raz szukam, szukam, no i na szczęście się udaje podać, ale są też ryzykowne podania. Tutaj kolejna nasza akcja, no i tutaj znowu biegnę do prawej strony, no i nie udało mi się uciec. Tutaj jeszcze zgubiłem piłkę, na szczęście podniósł, podniósł ją, e, nasz kolega zespołu i na szczęście mamy pierwszą próbę. Kolejna akcja i tutaj wbiegłem w pole punktowe, zdobywam przyłożenie po indywidualnym biegu. E, mamy to, dobra akcja w moim wykonaniu. E, no i to prowadzenie jest potężne, bo dwadzieścia jeden do zera zaraz będzie.
Gromimy Arizonę. E, tutaj podanie do Hockensona i kolejna pierwsza próba. Na razie ogólnie ten mecz się układał perfekcyjnie. E, tutaj niestety nie podjąłem zbyt dobrej decyzji, jeśli chodzi o bieg. Tutaj kolejne podanie do Hockensona i tutaj <clears throat> to moja pewność siebie zawiodła. Po raz pierwszy w tym sezonie podaję na interception. E, niestety tracimy piłkę. Trzeci mecz, pierwszy błąd taki. Tutaj też takie podanie w chaosie. Czekaj, tak dziwnie brzmi, czy coś tutaj się odbija? Oj, sorry. Eee, fatalne wcześniejsze podanie, ale tutaj Hockenson naprawdę kapitalny chwyt. Eee, no i zdobyła pierwszą próbę. Arizona trochę podgoniła, już mamy tylko przewagę jednego posiadania, a nie trzech. Tutaj znowu szukam, szukam, biegam. Eee, postanowiłem pobiec, no i tutaj niestety nie udało mi się. Musiałem zamilknąć, bo mój pies właśnie wstał, bo gołębie na parapecie. I wiecie, trzeba bronić domu. Eee, no i ogólnie tutaj błędy za błędem i niestety czwarta próba cztery yardy, oczywiście nie ryzykujemy. Było kopnięcie za trzy, ale nasza obrona się świetnie spisała. E, odzyskaliśmy piłkę. A nie było kopnięcia za trzy. Aha. A nie, to chyba, nie wiem co było, ale dobra. Nie wiem, czy oni kopali. Tutaj znowu szukam podania. Nie znalazłem go. Pobiegłem w, w prawą stronę, niestety zostałem powalony i tutaj po raz kolejny ryzykuję. Kupię te zagrywki. Tracę piłkę. No i drugi błąd w tym meczu. Tracimy piłkę. No i tutaj trochę chaosu się. Na szczęście nasza obrona w tym meczu była świetnie dysponowana. Dzięki czemu nadal prowadzimy tym posiadaniem, ale jeśli nadal tak będę grał, to możemy tego meczu nie wygrać. Tutaj świetne podanie do Jeffersona, no i Jefferson zdobył pierwszą próbę. Trzy yardy, no i zdobywam drugie przełożenie w tym meczu po indywidualnym biegu. Bartek James na razie, pomimo błędów w tym meczu, prowadzimy, zdobywamy przełożenie, ale trzeba powiedzieć, że nasza obrona w tym sezonie gra kapitalnie. Tutaj po raz kolejny pobiegłem, ale tutaj niestety obrońca się przedarł. No i zyskałem tylko trzy yardy. Jak będę coś tak piszczał, to sorry, ale nie wiem, o co chodzi. Może o to, że za sucho mam w gardle teraz. Kolejna próba. No i to niestety fantastyczna gra obrony rywali. Powalony. Chwilę zostałem przez obrońcę rywali. czternaście dwadzieścia osiem, trzecia próba osiemnaście yardów. Ale po co tak biegasz, James? Nie mam pojęcia, ale tak wyglądało to spotkanie. Dużo chaosu. Ale nie było najgorsze. Tutaj kolejna próba, czekanie, pyk, podanie do Addisona. No i Addison zdobywa pierwszą próbę. No i co? Bardzo dobrze. No, wyszło bardzo dobrze. Końcówka meczu. Może jeszcze uda się jedno przyłożenie. Uda się. Trzeci raz biegam z piłką. Zdobywam przyłożenie. No strasznie stałem się takim biegającym, rozgrywającym, ale ja lubię taki styl, takich rozgrywających lubię. Tak, tak naprawdę taki nowoczesny rozgrywający tak wygląda. Biega, rzuca. To jeszcze pod koniec meczu stwierdziłem, a może jeszcze jedno przyłożenie, niestety się nie udało. Nie wiem, po co wziąłem ten timeout, ale spaliśmy czas, wygrywamy trzeci mecz rzędu. Dwa razy podałem na przyłożenie, jak się nie mylę. Trzy razy po indywidualnym biegu zdobyłem przyłożenie, raz podałem na interception, raz miałem fumble, ale to było naprawdę kolejne udane spotkanie w karierze Bartka Jamesa. Trzecia wygrana w tym sezonie trzy.
Może będziemy mieli perfect season, wygram wszystkie mecze. E, tak wyglądają moje statystyki. Podana trzysta dwadzieścia pięć yardów, więc naprawdę kolosalne statystyki. W końcu zagrałem na pięć minut, jak się nie mylę, tak, to był na pięć minut, bo ostatnie dwa mecze były kwarta po cztery. No i co wam mogę powiedzieć, to tyle w tym odcinku, krótko, ale reszta będzie długa, już raczej nie będę nagrywał bez komentarza na żywo, może też będę tak wycinał te materiały. E, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, żegnajcie, maddenowe świry, N F L-owe świry, to tyle. Jeszcze raz zostaw łapkę, suba, elo, narka.